No i tu wypada powiedzieć, że rację mają też oczywiście ci, którzy uważają, że on powinien zostać od tej władzy odsunięty, że w Wenezueli powinny się odbyć wybory, no bo to jest naturalne i normalne. Ale czy rzeczywiście o to chodzi Amerykanom? O tym może jeszcze za chwilę, a na początku o gangach wenezuelskich, no bo to jest dzisiaj pretekst. Oficjalnie Amerykanie mówią, że muszą ingerować w Wenezueli, dlatego że gangi wenezuelskie są na tyle silne, że destabilizują sytuację w ich kraju, że to Maduro stoi na ich czele i to on je wysyła właśnie między innymi do Stanów Zjednoczonych, żeby tam rozprzestrzeniać narkotyki, żeby no, w ten sposób też zmniejszać bezpieczeństwo Stanów Zjednoczonych. Nicolas Maduro ma nawet wystawiony list gończy, 50 milionów dolarów Amerykanie oferują za jego głowę jako za narkotykowego bossa, za szefa kartelu narkotykowego.